Witajcie na kanale MAS Seeds Polska. Znajdujemy się na polu, gdzie przypadkowo dokonano omijaka tak zwanego i nie opryskano na chwasty, nie dopryskano na chwasty w kukurydzy. Jest to jedna z naszych odmian i widzimy tutaj silne zachwaszczenie komosą, tak? Jest to taki bardzo mały trójkącik, który no, jest reprezentatywny dla całego pola. Kukurydza w miejscu, gdzie jest to zachwaszczenie komosą, to co widzimy, bardzo silnie zwinęła się. No ma niedobory wody, tak? Widać to doskonale. Rząd obok, kukurydza ma się bardzo doskonale. Również z lewej strony kukurydza ma się doskonale. W miejscu, gdzie jest zachwaszczenie, zwinęła się w rulon, stoi. Tak więc widzimy tutaj doskonale, jaki wpływ ma zabieg herbicydowy i jego działanie. Spójrzmy, ile liści ma kukurydza ta, która, która nie ma zachwaszczenia, tak? Widzimy tutaj bardzo dobrej jakości liścień, jako numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć liści. Kukurydza na tym polu jest w fazie dziewięciu liści. Dziękujemy bardzo i zapraszamy ponownie.